Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Krysto Games i zapraszam was w kolejnym odcinku z gry The Elder Scrolls pięć Skyrim. Byliśmy po rozmowie z Jarlem i mamy zlecenie na misje związane ze smokiem. Budzenie smoka. Mamy się spotkać z Irlet w pobliżu zachodniej wieży strażniczej. Chyba jak wyjdziemy z miasta, widzowie, to ona jest przy bramie, przy wyjściu z miasta i możemy z nią iść. Więc możemy się przejść. Więc będzie dobrze. Mam coś zamiennego. To wolę tą szatę jednak na regenerację. A tą zbroję to może albo Fendalowi damy,
By władać królestwem duchowym.
albo
Tej idei nie mogą pojąć elfi władcy.
ją sprzedamy. Aktualnie, widzowie, mamy tysiąc trzysta sześćdziesiąt dwa golda. To troszeczkę będziemy musieli poeksplorować, żeby zdobyć pięć tysięcy.
Nic nie zrobimy.
No ale to nie jest jakaś mega duża liczba.
Dużo czasu spędzam między stoiskami na targu i uczę się kupieckiego rzemiosła. Jeśli kiedyś chcę zarządzać
Myślę, że ten... A, to oni pewnie już są na miejscu. No, Irlet yy, pewnie już jest na miejscu. Bo oni są tam, przy tej wieży strażniczej. Mam nadzieję, że tego smoka się uda zabić w miarę łatwo. O, obóz Khajiitów.
To owocna podróż, ale z każdym dniem jeszcze bardziej tęsknię.
Okej. Wiecie, ja też y, gram na wersji polskiej też ze względu na to, że ludzie też lubią sobie odpalić, powiedzmy, jakieś wideo w tle i też posłuchać dialogów, więc ja nie będę y, używał, powiedzmy, angielskiego dubbingu.
Nie widać smoka, ale wygląda na to, że tu był.
O, jest.
Wiem, że sytuacja nie wygląda.
Ona tam ma przemowę do swoich tych strażników. Okej. No chyba będzie leciał z tej strony. Zachodnia wieża. I od razu, widzowie, wam powiem, że bym chciał smoka pokonać i pójść do tamtego fortu.
Nie, wracaj. Ciągle tu jest. Złapał Krokiego i Tora, kiedy próbowali uciekać.
Bo może jakiś fajny lód zdobędziemy w tamtym miejscu.
Mamy poziom siódmy. O, leci. O, mam nadzieję, że nas nie <laughs> zabije. Będziemy musieli dobrze wykorzystać tych strażników, żeby oni tankowali. Teraz niby możecie widzowie strzelać do niego, ale jest to bez sensu. Lepiej o, niech on stanie. I teraz. On chyba go trafiam w skrzydła. On tam jest. No, troszeczkę będzie się go biło. Nie powiem. O. No smoku, no. O. O, stój, stój, stój. Co, mnie będzie atakował? Nie. Pewnie ci strażnicy bardzo dużo mu biją. I ma po prostu na nich target. O. No i przycupnął. Bijemy go. O. Łucznictwo wzrasta. Wiecie co, jak on tak siądzie, to chyba bym zużył nawet te strzały ogniste. Niech on siądzie. W jakimś miejscu. O, siada. Troszeczkę mu zbijemy tego H P. Dobra. O, złapałem buga, widzowie. Strzały spadają. Bardzo dobrze, że są ci strażnicy, bo byśmy bili bardzo długo tego smoka. O, no zbierzemy te strzały, co nam spadły. Zmienimy na strzały te stalowe.
Nie pokonasz mnie!
No stój. Duży plus jest tego, że my mamy pięćdziesiąt odporności na, na ogień, więc dla nas nie jest aż tak to bolesne. Więc jednak pasywka się na coś przydaje. W sumie jak o tym myślę, to my jesteśmy w stanie łatwo sto procent osiągnąć. Dobrze. Jak my level za chwilę wybijemy.
Ale jeszcze trochę, chyba z dwa poziomy byśmy musieli wbić. Może będziemy się już przerzucać na obrońców świtu? Oho.
Nie brak ci odwagi,
No mnie nie zabijesz.
Twoja klęska będzie.
Dobra, jednak może mnie zabić. Je- jednak jak się tak skupił ten smok, no dosyć długo go zbijamy. No, ale cóż, no, tak so, takie są te poziomy, tak? Troszeczkę takie gąbeczki na, na strzały. No, bierzemy wszystko.
Wszyscy cofnąć się!
<laughs> Ta, co się, co się boi. O, wchłonęliśmy właśnie duszę. Wchodzimy tu, mamy krzyki. I jak pamiętajcie widzowie, jak wybieracie sobie krzyk, to nie możecie w tym samym czasie mieć aktywowanego, e, aktywowanej jakby pasywki tej, e, nie pasywki, tylko aktywnej umiejętności rasowej swojej, bo ona jest pod Z, więc musicie o tym pamiętać. No i mamy opcjonalne użyj krzyku.
Tłum! On przywołuje tłum!
O. No. No i możemy ze strażnikami pogadać, o co chodzi, dlaczego nas nazywają e, smoczym dziecięciem. Jak będziecie chcieli, to troszeczkę wam tam opowiem. Mm, jesteśmy porównywani do Tibera Septima, który założył cesarstwo generalnie, tak? Więc no w tej chatce chyba było coś. Chyba tak. No teraz powinniśmy zdać raport i pójść do Balgruufa, ale powiem wam, że jeszcze nie chcę tego robić. W miarę szybko chciałbym odblokować sobie chociaż punkt szybkiej podróży w tym forcie i za chwilę możemy się tepnąć do, do Balgruufa, żeby już ten element fabularny odhaczyć. To za moment.
Tutaj nic nie ma. Jakieś zioła pozbierać. O. Tutaj. Tu. Będziemy jakieś miksturki alchemiczne robić. Z tego co pamiętam, to z tych białych to była potka na odporność na magię? Chyba tak. Już wam pokazuję. Tu mamy odporność na mróz i możemy rozpoznać później inne efekty, jakie mają. Ale co takiego tutaj było, już wam pokazuję. To z tego można robić bardzo mocne potki na bonus do broni dwuręcznej. Są nawet drogie te y, mikstury. O, tu jest odporność na magię. No to dobrze pamiętałem.
Jest tam kto?
Nie ma tutaj ich? Nie schodzi? Ja skradanie to ja mam ni- dosyć niskie. Oho.
Teraz ci odpłacę!
No i widzowie, jedna wiązka i ono pada. Jego też podpalamy? O, trochę boli. Dobrze. No w tym samym miejscu się położyli już. Dobra. Tych rzeczy nie zabieram ze sobą. Fyndalowi musimy dać... Ała, to bolało.
Poradzę sobie z tobą.
Ajajaj.
Płaczesz się? Co?
Już? Mogę z tobą skończyć?
No. Ała.
To Skyrim należy do Nord.
No. O. Jak nas trafi, to wbijamy level.
Nie dasz mi rady!
O. Dobra. Dajemy w H P. Dobra. Jest okej. Trzeba u-, widzowie uważać. Generalnie ten fort jest dosyć problematyczny, ja bym powiedział. Gdzie? Gdzieś tu tutaj jest. O, tu.
Dajemy sobie od razu tarczę.
Tylko tyle potrafisz. Po prostu
Jak szybko ona atakuje. Dobra.
twoją krwią zabarwię śnieg. Uch, no, no.
Dobra, padła. Ładnie. Ciekawe, gdzie Fendal jest. Bo ja go zgubiłem. Założymy sobie jakąś zbroję. O, to może. Gdzie jest Fendal? Gdzieś się zawieruszył. Możliwe, że jak wejdziemy do środka, to pojawi się. Mm, bardzo niefajnie. O, jest. Bardzo dobrze.
Osłaniam cię.
Już dajemy ci jakieś rzeczy, żebyś też nosił.
Co mam nieść?
Do tego też jesteś. Żebyś jakieś rzeczy nosił przy okazji, odciążając mnie. Tutaj łuki, jakiś miecz. No i możemy wie- więcej są zebrać.
Ty przodem, ja za tobą.
Potrzebuję skóry. Importowanej. Już ostatni raz.
Cholera. Oho.
Czas zakończyć tę zabawę.
Dobra, tego... Dobra. Padł, widzowie. Nie to. O! To może się przydać w sumie. Starajcie się zawsze na boki jakoś tak ruszać, jak walczycie. Jest szansa, że przeciwnik zmisuje. Jest za plecami moimi, co? Tak. Uuu. Ojej, oj.
Ten fort jest problematyczny też, widzowie, ze względu na to, że tutaj przeciwnicy się respią z przodu. To jest dla nas problematyczne. Będziemy musieli wejść do fortu z innego miejsca. Z tego co pamiętam, tutaj się wchodziło do góry i z lewej strony od, powiedzmy, wody się wchodziło. Tam kanałami chyba. Gdzieś tutaj chyba. O! No Fendal tam walczy z nimi. Są u góry. Musimy uważać. O! Ajajaj. Troszeczkę nam zejdzie dłużej chyba. W tym miejscu. No jednak przeciwnicy są bardziej wymagający niż myślałem. Ale oni w tym miejscu zawsze byli wymagający. Bo tu się respi bandyta Zbir czasami, albo w późniejszych etapach już herszt. I tam się takie coś wyzwala dziwnego. Dobrze, że mi nie trafił. O, widzieliście? Jednak Fendal coś tam bije już. Łuk by trzeba mu jakiś ogarnąć. Jakiś e, set. Też pamiętajcie, że on ma biegłość w pancerzach lekkich, jakbyście go ubierali, nie? On automatycznie dobiera sobie rzeczy lekkie. Hm, gdzie jestem? A gdzie mi nie ma? To jest pytanie. Tutaj nikogo nie ma. Oni poszli chyba tam do góry?
No, zakłamana ścicha. Ten bachor nie jest mój. Może być każdego. Nie dam jej złamanego Septima.
Tutaj padli. Tutaj chyba jest, albo u góry. Ten gościu tutaj co był, to padł. To był mag, widzowie. To był mag. I teraz ci goście, co są mocniejsi, oni są u góry.
W kilku miejscach możemy uciec jakoś w miarę dobrze. Zobaczmy, czy możemy coś rozwinąć w łucznictwie. Bo by nam się przydało. O, nie możemy. czterdzieści musimy mieć, okej. Okay. Tego gościa to się boję. Użyjemy potki na zjadem tych pająków.
Miód, miód, miód. Mam zabijać, by móc od czasu do czasu się napić? Głupie pszczoły ich, głupi miód.
Dobra, ich chyba tutaj nie ma. W innym miejscu są. O, o książka umiejętności.
E, jest tam kto?
Teraz się pojawił? Z dołu będzie szedł? Tak. Zabiłby mnie. Musimy go tutaj pokonać, widzowie.
Zróbmy tak! Uciekaj!
Twardy jest.
Jasne w plecy! Nie pokonasz mnie!
Ojejej. Dobra, zużyjemy troszeczkę magii. Już tutaj go ładnie kaleczymy.
Daj się, możesz!
No, umieraj już. Dobra, ładnie. W końcu padł. Możemy wychodzić. Ale wydaje mi się, że jeszcze jedna osoba powinna być, widzowie? Jeszcze jeden gościu. No ale dobrze. To wszystko tutaj wyczyszczone. No, poniekąd, bo jeszcze tu są lochy. Z, z, tam chyba z innej strony się szło. Ale już tam nie będziemy wchodzić. Idziemy do Jarla. Tepamy się do Białej Grani.
No zobaczymy, jak to będzie.
Słuchaj, wiesz, że nie możesz tu wchodzić.
O, kurier.
Szukałem cię.
Zawróć i odejdź tą samą drogą.
Zobaczmy.
Nie chcemy kłopotów.
List. Nie mam pojęcia od kogo. A on nie wspominał. Mówił tylko, że jest twoim. To chyba na tyle. Muszę iść.
Co się stało?
Mm.
Masz szczęście, że nie wtrącę cię do więzienia.
Czasem takie listy, że ktoś jest niby przyjacielem, to lepiej myśleć, że ktoś ma ukryty mo- ten motyw w tym.
A co sądzisz o najemnikach? To profesja w twoim stylu.
Nie wiem. Najemnicy niby spoko, ale tam jak wam mówiłem, jest jedna misja, którą bym chciał na razie unikać. Jak ogarniemy kuszę, już się ubierzemy jakoś w miarę dobrze, będziemy mieli jakieś zaklęte rzeczy, to wtedy jakoś już można tam na luzie to robić.
Daj mi spokój.
Jak my mamy ósmy poziom, byle jakiś bandyta z mocnego zamachu jest w stanie nam ponad połowę H P ściągnąć, mimo że mamy już sto siedemdziesiąt H P, to mam wrażenie, jakby nic się nie zmieniło w zasadzie.
Dobrze, nareszcie jesteś. Jarl cię oczekuje.
O!
I co się stało w strażnicy? Był tam smok?
Raport zdajemy do Jarla. Udało mi się zabić smoka, chyba zasługuje na nagrodę. Nie, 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 tak trochę, trochę śmiesznie. Ale zabiliśmy smoka. Tak.
Wiedziałem, że mogę liczyć na Irileth. Ale musi być w tym coś więcej.
No, moc przeszła na nas, tak?
Więc to prawda. Siwobrodzi naprawdę cię wzywali.
Jesteśmy w stanie się uczyć od y, doświadczenia smoków, przejmując ich duszę. Jedynie smocze dziecię posiada taki naturalny y, talent do tego. To jest taka jakby umiejętność wrodzona, nie da się tego nabyć w zasadzie. Są siwobrodzi, co się uczą głosu, ale im zajmuje to wiele, wiele lat. A my mamy no, inne podejście do tego, tak?
Mistrzowie drogi głosu żyją w odosobnieniu, wysoko na zboczach gardła świata.
Tak, no oni się uczą, no nie?
Podobno smocze dziecię jest obdarzone głosem, zdolnością koncentrowania energii życiowej w tuum. Jeśli naprawdę jesteś smoczym dziecięciem, mogą nauczyć cię korzystania z tego daru.
No oczywiście, że tak, no. Oni podają nam wskazówki, gdzie iść i szukać nowych
Siwobrodzi.
Nie dotarł cię grzmiący dźwięk, gdy otwarły się przed tobą wrota Białej Grani?
krzyków. Też jako takie wskazówki.
To głos siwobrodych, wzywających cię na wysoki Hrothgar.
Smocze dziecię, korzystając z mojego prawa jako jarla, nadaję ci tytuł Tana Białej Grani.
Coś takiego nie miało miejsca od wieków, co najmniej.
Przydzielam ci Lidię jako osobistego huskarla
Kiedy sam Tiber Septim został wezwany, kiedy
He, Lidia.
oraz tę broń z mej
był jeszcze
Lidia to
zbrojowni,
Tanosem z Ashmoru.
memiczna jest, nie?
stanowiącą symbol twojego urzędu.
Widzowie.
Powiadomię też strażnik. Smocze dziecię, to zaszczyt, że jesteś tanem naszego miasta.
Hrongarze, uspokój się. Co ten cały norski nonsens
No i tutaj możecie
Niech bogowie
ma wspólnego z
Balgruufa y, zapytać zawsze na przykład, y, co znaczy bycie y, smoczym dziecięciem, siwobrodzi y, i na przykład o podziałach, powiedzmy, cesarstwa i gromowładnych i tej wojnie
czuwają nad tobą podczas bitew.
Jest
A teraz
domowej.
silny, to prawda, ale nie widzę żadnych
wybacz. Mam całe miasto na głowie.
Dobrze, jaką broń dostaliśmy? Uuu, bardzo dobra to jest broń. No, dlatego.
oznak świadczących o tym, by miał być, jak mówią, smoczym dziecięciem.
Tylko Fendal tego nie będzie w stanie nosić. No za bardzo.
Norskie bzdury?
Osłaniam cię.
Ty nadęty ignorancie.
Co mam nieść?
To nasze święte tradycje wywodzące się z czasów pierwszego cesarstwa.
No damy to. Trudno.
Ty przodem, ja za tobą.
No, troszeczkę nie pasuje to do niego.
Hrongar, nie bądź taki surowy dla Aveniciego.
piętnaście punktów.
Oczywiście nie chciałem nikogo narazić.
Nie, nie mam zamiennika. To nie ściągamy.
Nie rozumiem, czego mogą od niego chcieć siwobrodzi.
No i nic, widzowie.
To sprawa siwobrodzi.
W sumie troszeczkę się będziemy żegnać w tym samym miejscu, ale... O, przywitamy chociaż Lidię.
Jestem twym huskarlem z nadania Jarla. To zaszczyt ci służyć.
Generalnie Tanowie y, pilnują naszego całego dobytku. Jeśli byśmy mieli dom w Białej Grani, no to ona po prostu za każdym razem, jak ją odsyłacie, no to ona idzie do miejscu właśnie tego e, domku i ona pilnuje naszej własności, no nie?
Jarl uznał cię za osobę wiele znaczącą dla dzielnicy. Tytuł Tana to wielki zaszczyt i dowód uznania za zasługi.
No, niektóre rzeczy mogą przymknąć.
Strażnicy przymkną oko na twoje występki, gdy powiesz im, kim jesteś.
Ale chyba jeden raz przymkną oko, albo dwa. Potem już musisz ich przekupić, czy idziesz siedzieć. Ale no, względnie to jest taki najemnik.
Przysięgam ci służyć, mój tanie. Własnym życiem strzec będę ciebie i wszystkiego, co posiadasz.
Ja bym bardziej to powiedział, że to jest taki zasłużony żołnierz, który mm, przysięga ci wierność i będzie ci, bardzo ci oddany, strzegł twojego, twoich dóbr i tak dalej. No.
Do zobaczenia.
Ale się mogą też zmieniać, tak? Bo mimo wszystko podlegają mm, Jarlowi, tak?
Maismira, udało ci się! Udało ci się zabić smoka!
Na jego rozkazy. No nic, tutaj chyba troszeczkę lepiej. E, dziękuję wam za oglądanie. Zabiliśmy smoka. Będziemy musieli te wszystkie rzeczy niepotrzebne, jak kości i tak dalej, posprzedawać. Fendal też u siebie ma <laughs> bardzo dużo rzeczy, więc pewnie e, pójdziemy do sklepu. Będziemy sprzedawać wszystkie rzeczy i będziemy szukać innych zadań, może jakieś poboczne zrobimy czy coś. Więc widzimy się w kolejnym odcinku i mam nadzieję, że wam się po- podobało. Na razie, cześć.